Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj 18 listopada. No jak widać nawaliło tego białego gówna zwanego śniegiem. Ogólnie <clears throat> podejrzewam 2-3 godzinki, pewno tego śniegu nie będzie, bo standardowo zacznie padać deszcz. Ale zobaczymy, może się utrzyma chwilę, kilka godzinek chociaż. <laughs> Bo to wszystko, no wiecie jak jest, pogoda pogodą, nie? Ale zawsze płata figle. Dobra, ja dzisiaj trochę zaspałem. O, ciemno jest. Już jest jasno. Trochę dzisiaj zaspałem. A dlaczego? No tam po prostu czasami człowiekowi chce się bardziej spać. O. Tutaj jak widać zwierzyniec w pełnej okazałości. Praktycznie pełne stanowiska wszystkie są. Na dzień dzisiejszy, nie, maluchy. O, też idą do głaskania zawsze, nie? Co? O, tu już takie trochę już większe są te cielaki. Prawie można powiedzieć do uwiązania, ale jeszcze mogą sobie pobrykać chwilę. O. Widzicie? Krowy idą, lgną, żeby je... O. Nie wszystkie. Jedne są płochliwe, drugie nie. A to jest normalne. Na dzień dzisiejszy tak tu bysiorki wyglądają, nie? Ten to jest taki trochę... O. Zależy jak mu wiatr zawieje, jaki ma dzień. Ale tak to niestety jest, o. Nie wiem ile one mogą mieć wagi, ale myślę, że blisko 600 kilo. Takich 8 sztuk, no tu będzie. Ten jest troszkę mniejszy od tego. O, 7 sztuk powiedzmy. A te tu są takie trochę młodsze. Tutaj są też młodsze, jałóweczki dwie. Ta tu taka bardziej limuzę jest. Ale nie jest to 100% rasa, więc na rozmnażanie jako tako niby się nie nadaje, więc nawet nie będę jej sprzedawał. Po prostu pójdzie normalnie tak jak cała reszta. Ta tu jest znowuż po mojej krowie jednej.
Mówię, Bysiek, to są też dwa byczki czarne. Jałówka to jest tak zwana BB, widzicie? Jakaś siwa trochę. No i tutaj resztę też w sumie ogólnie tu same mieszańce są. Nie jest żaden byk czystej rasy. O te tu bardziej, te są dwa białe, to są ogólnie bliźniaki. A to jest po matce HFC, jakiś bombardierem kryte, czy nie wiem co tam. Ale ogólnie te dwa to są bliźniaki, słuchajcie. No, dobra, nic. Rozkładam kukurydzę. To, co tu zostało, sprzątam tu ganek i jadę wyciąć jedną kosteczkę. To pokażę wam, jak jeszcze wycinak się prezentuje teraz. No jak widać, to białe dziadostwo nie znika, a miał padać deszcz. <laughs> No właśnie, to jest ta pogoda, słuchajcie, taka trochę, no, ciekawa w tym roku, nie? Dobra, słuchajcie. Żółtek już trochę godzin ma zrobione. Jak widać, ciągnik nie był odpalany, bo nawet jeszcze śnieg jest. Na klapce jest? Nie ma, ale klapka jest mokra. Tak jak widać, zobaczymy, jak żółtek odpala. Ogólnie mogę powiedzieć, że żółtek średnio odpala, <laughs> ale odpala. Zazwyczaj za pierwszym razem bez problemu. Zobaczymy, co będzie jeszcze w zimie. Teraz jeszcze zostanie w nim raczej wymieniony płyn i jeszcze olej przed zimą. 1200 obrotów wystarcza i wycinak chodzi dobrze. Jeżeli dodam więcej gazu, nie wiem czemu, ale nóż wtedy wolniej się posuwa. Inaczej, nóż działa szybciej, ale posuw nie chodzi. A tak jednym swoim tempem elegancko wszystko idzie. Jak widać, kukurydza fajnie tutaj się prezentuje. Standardowo błoto się robi, ale to jest, słuchajcie, nic nowego. A ja przez ten czas, zanim to się wytnie, szybko coś chcę wam ogłosić.
O. Słuchajcie, mój rozrzutnik doskonale znacie. Jest to Warfama. Swoje lata ma, wyremontowany, działa jak na... Znacie go, rozrzutnik działa jak należy. Słuchajcie, kupiłbym drugi taki sam rozrzutnik. Może być czarna białostocka, ale interesują mnie ten typ adapteru. No, ewentualnie sobie przerobię. Ten adapter jest lepszy z tego względu, że lepiej to rozkruszy. No i dlatego mówię, kupiłbym taki rozrzutnik. Najlepiej taki, którego bym mógł używać. Tam do delikatnego remontu i będzie baja. No i to na tyle. I co jeszcze? No i może ktoś tutaj z okolicy ma jakąś kosiarkę rotacyjną w rozsądnym stanie na sprzedaż, bo również chcę kupić drugą kosiarkę. W razie właśnie tego typu jakaś awaria, to przeczepiam drugą i jadę dalej, bo już trochę w zeszłym roku dogryzła mi ta moja i właśnie musiałem od sąsiada pożyczyć, a wiecie, swoja to swoja. O, i zobaczcie. Wycinak sobie spokojnie wycina. Nie ma go co pośpieszać. Pryzma w tym roku wysoko dosyć jest. Moim zdaniem jest dobrze. Aczkolwiek coś czuję, że będzie trzeba na 5 razy zacząć wycinać. Ale to nic. I tak jest, powiem wam, lepiej niż łopatą. A turem jak brałem, no to zawsze to się wyrywało, trochę grzało, a tutaj jednak jest, słuchajcie, no jest wszystko fajnie. Dobra, widzimy się w oborze. No i co wam mogę powiedzieć? Stary tłumik skończył żywot. Mianowicie, oczywiście, tu go bolało najmocniej, dymił tutaj. Swoje już przeżył, przepalony mocno. No to przyszła kolej na nowy. <clears throat> No i oczywiście wybór mógł paść tylko jeden, na tłumik Ursusa. Proszę bardzo, jest tu z fifką. Musiałem go z dołu skrócić i automatycznie w ten oto sposób straciłem gwarancję na ten tłumik, bo naruszyłem jego strukturę.
Troszeczkę ciszej jest. I tak jak mówiłem, nie róbcie tego, nie obcinajcie, bo automatycznie tracicie. No dobra, tak jak mówiłem, tłumik Ursusa. Trochę prędzej nagrania mi się tam ćwarzyły, bo coś z baterią się działo. Prawdopodobnie temu, że jest zimno. No i tak jak tu wam mówię, nie wiem czy się nagrało wcześniej, w taki oto prosty sposób, że skrócimy tłumik, sobie go natniemy i tu obejmą. Po prostu już można stracić szybko na jego gwarancji dwuletniej. Ja to straciłem, no ale zależało mi na tej fifce, no może mogłem krótszy tłumik wziąć, ale jest jaki jest, więc nie ma co narzekać. Jadę teraz zobaczyć, czy mi wejdzie do obory. Jak nie, to muszę go jeszcze trochę skrócić. I tak to, słuchajcie, się tu prezentuje. No i teraz znajdujemy się w pomieszczeniu, można powiedzieć, którym nigdy nie widzieliście. Tutaj ma być zamiar zrobiona kuchnia. No i w sumie to jest kolejny powód, dzięki któremu tych odcinków teraz ostatnio nie ma. Właśnie w ten sposób tutaj jest remontowane razem z moją żoną. Działamy. A co tu jeszcze będziemy robić, to się okaże. Tu już jest jedno małe pomieszczenie trochę gotowe. Jeszcze umeblować, kontakty powymieniać, żarandol <laughs> wstawić. I tak to tu się prezentuje ładnie. Jest to fajnie porobione. Żona ma również zdolności właśnie do takich remontów, maluje sama. A ja po prostu nie będę dłużny, też jej dam popracować trochę. Bo w sumie wspólnymi siłami zawsze coś jest osiągnąć najlepiej. No i może właśnie tym tu akcentem właśnie zakończę oto ten odcinek. Ja tutaj oczywiście, jak widać, na roboczo, więc dalej zabieram się za drapanie ściany. No i trzeba będzie jeszcze tutaj oczywiście pozrywać stare kafelki, które mają naprawdę kupę lat, kran powymieniać, tam coś ze syfonem porobić. Oj, powiem wam, czeka tu mnie bardzo dużo pracy, a dodatkowo już w następnym odcinku dowiecie się, co Maćko narobił. Ale podejrzewam, że co niektórzy to się złapią za głowę, co niektórzy będą się śmiali, ale dużo osób będzie gratulować, także do zobaczenia i bądźcie cierpliwi, bo będzie coś bardzo ciekawego. Do zobaczenia, cześć.